Po dwuletniej przerwie w Węgoju ponownie odbyło się Misterium Paschalne, które zarówno dla aktorów, jak i widowni zawsze jest głębokim przeżyciem duchowym. Nie inaczej było i w tym roku, bowiem udział w tym wydarzeniu wzięła ogromna rzesza wiernych nie tylko z naszej gminy.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że właśnie wracamy. Jednak trochę się odzwyczailiśmy, pandemia nam to uniemożliwiła. Natomiast myślałam, że to się nigdy nie zreaktywuje. I jestem pełna podziwu dla tej społeczności, że to właśnie teraz zrobi. I są tutaj ze mną panie z Ukrainy i chciały też to dzisiaj zobaczyć.
Bardzo fajnie, że takie rzeczy w dalszym ciągu się odbywają w lokalnych społecznościach i że jest to prezerwowane, takie rytuały, że zbiera to całą społeczność. Bardzo fajnie się to ogląda.
Podziwiam tę społeczność, że się z powrotem skrzyknęła i z powrotem to wszystko dla nas zrobi.
My jesteśmy pierwszy raz tutaj w ogóle w Węguju na zaproszenie znajomego, więc liczymy na ciekawe doznania na pewno takie duchowe. No pogoda jak najbardziej. Cieszymy się, że możemy tutaj być. No jesteśmy ciekawi też, jak to będzie wyglądało.
Powróciliśmy, bo była taka potrzeba, bo do nas wiele osób dzwoniło, pisało, pytali nas, czy będzie w tym roku, czy wrócimy. Tak na początku myśleliśmy, że może nie będzie taka potrzeba, ale po pierwszym spotkaniu, które zorganizowaliśmy, zobaczyłam, że ludzie chcą i chcą odtwarzać i są osoby, które deklarują, że przyjadą. Jeżeli tylko zorganizujemy, to przyjadą.
Tegoroczna inscenizacja Drogi Krzyżowej przebiegała inną niż w minionych latach trasą, ale jak zawsze zachwycała gra aktorska osób w nią zaangażowanych oraz niesamowita oprawa artystyczna. A wszystko to potęgowało doznania duchowe uczestników misterium.
Jak pierwszy raz tutaj przyjechałam, to odgrywanie roli właśnie przez tego pana, który odgrywa rolę Chrystusa, było tak autentyczne, że ja to naprawdę przeżyłam. I on to robi całym sobą. On jest jest cały zanurzony w tej roli. No, autentyczność jest bardzo ważna w takiej sytuacji, prawda? Dzięki niej możemy też przeżyć to misterium.
Ja podczas tej drogi krzyżowej odgrywam swoją rolę, to jest raz. Dwa, przeżywam to na swój sposób. No i trzy, staram się odgadnąć po prostu, co inni czują. I czasami jest to dosyć, dosyć głębokie uczucie, to co inni odczuwają podczas oglądania tego misterium.
To wydarzenie ma charakter religijny i nie tylko. Taki charakter społeczny, jednoczący ludzi. To są wykonawcy z naszej parafii, nie tylko.
Także są osoby z Biskupca, śpiewał także chór Inamorati, który działa przy Centrum Kultury i Sportu w Biskupcu. Zaangażowane były no tak naprawdę wszystkie instytucje, kościół, szkoła, sołtysi. Także jak najbardziej jesteśmy zadowoleni i myślę, że będziemy kontynuowali. Dopóki będą osoby, które będą chciały do nas przyjeżdżać, to będziemy.
Fotorelacje z Misterium Paschalnego w Węgoju znajdziecie Państwo na facebookowym profilu Biskupiec Krajobraz Pełen Możliwości oraz na stronie biskupiec.pl.